Dzień dobry, witajcie. My już wyszykowani. Andrzeju.
Dzisiaj jest chłodniej, tylko 30 stopni w cieniu, więc doceniam tę pogodę. Jest godzina 12:30, więc wstaliśmy o 10:00, ogarnęliśmy się. Kasia szykowała sobie nogi do kiecki, więc się goliła w naszym prysznicu, który ma 90 na 90 i jest wyczynem, żeby się tam umyć.
Myślę, że on nawet 90 nie ma.
No, to może być 60 na 90 nawet, tak mi się wydaje, bo jest turbo mało. W sensie ja tam wchodzę i nawet się obrócić nie mogę.
No.
No i co? I teraz jest 12:30, mamy o 14, od 14 możemy odebrać samochód i mamy tam albo 40 minut z buta, pira z drzwi, albo możemy ogarnąć jakąś taksę, tylko Uber nam wczoraj na lotnisku nie przyjechał. W sensie
No nie.
pisało, że jest dużo kierowców w okolicy, ale nikt nie tego, więc złapaliśmy sobie pana taksówkarza, no i możemy też ogarnąć pana taksówkarza na lotnisko. Tylko, no jak, skoro na Uberze nie przyjadą? Trzeba mieć numer, nie? Więc pójdziemy w jakieś bardziej cywilizowane miejsce i może coś przekąsimy i zobaczymy, co potem dalej, bo musimy potem odebrać samochód, potem może jakieś szybkie zakupy w Lidlu, chwila też chillowania i Kasia potem się szykować na panieński.
Do centrum chyba. No, z tym panieńskim to słuchajcie, masakracja, bo ja nie mam zielonego pojęcia po prostu, w co mam się ubrać. Jest to duży dla mnie problem. No. Ale dobra, jakoś to ogarniemy. W ogóle jestem zła, bo kurwa, przepraszam, ale nie da się lżej. Stałam tyle czasu przy żelazku i moje ubrania wyglądają masakrycznie i na chuj to prasować przed tym pakowaniem, to ja nie wiem. Głupia byłam, że to robiłam, tylko traciłam czas. No. Se pomarudziłam, <laughs> to teraz możemy przejść do rzeczy milszych. W ogóle wczoraj, słuchajcie, taki bardzo fajny pan taksówkarz nam się trafił. Poza tym, że z nami gadał, on po włosku, my próbowaliśmy po angielsku, ale jakby było miło. <laughs> To ekstra było to, że poczekał, aż uda nam się wejść na teren obiektu, zanim odjechał. I dopiero jakby, wiecie, jak brama zaczęła się otwierać, to zapytał, czy wszystko w porządku i się ulotnił. Więc turbo doceniam.
No.
To tak wiecie, tak pod kątem też takiego jakby zadbania o czyjeś bezpieczeństwo. No, mam na sobie, zobaczymy dzisiaj pierwszy raz w podróży moje brzydkie buciki.
O Boże, masz plastry, żeby ci nie obtarły gdzieś tam z tyłu kostek czy coś.
Nie, no myślę właśnie, że nie, no bo zobacz, kostki nie są
Okej.
tylko nie dorobiłam sobie tej dziurki, słuchajcie. I to jest strasznie luźne. Więc pokazałam wam to? O, to jest strasznie luźne. Więc nie wiem, czy to ogarniemy. Błyszczy mi się cali oczywiście od kremu z filtrem. No, idziemy. Nie będę robić teraz makijażu, zrobię sobie makijaż, jak będziemy mieli iść na... Jak będę miała iść na imprezkę, Andrzej będzie musiał mnie podwieźć.
Na miejsce zbiórki w sensie, nie że na samo miejsce, bo impreza wydarza się w jakimś takim miejscu na odludziu, gdzie podobno Google Maps nie docierają. Więc trzeba być lokalsem i trzeba wiedzieć, gdzie się jedzie, żeby tam dojechać. Dobra, wkładamy czapeczkę na łeb i idziemy. Może jakaś pizza?
Śniadania nie było.
<laughs>
No i z Kasią i Andrzejem na wakacjach. Ogólnie przeszliśmy jakiś kilometr. Chodników tu nawet nie ma. Jest jak w Stanach, nie? Poboczem se idziesz, ale ogólnie ludzie tu jeżdżą, mają wywalone, więc idzie się ulicą. Ale bym powiedział, że no wszędzie jest syf, śmieci.
O, nawet jest polska opinia miesiąc temu. Sam zamek ciekawy, ale miejsce i okolica dosłownie tonie w śmieciach. No i to jest prawda.
No doszliśmy właśnie do jakiegoś niby takiego bardziej centrum i jest tu taki plac i niby są tak jak...
Ursino Castle.
Pokażę wam, nawet jest tak jak no normalnie na rynkach, nie?
Tylko wszystko jakby żyje.
Że macie takie place. Ale tu, oprócz tej typiary, co się drze przez telefon, to nikogo nie ma. To jest dziwne. I nie wiem, co jest grane. Może znajdziemy sobie jakieś coś do żarcia, żeby wystartować ten dzień. Ale no... Tak okolica taka średnia bym powiedział. Idziemy eksplorować dalej. Była akcja, kupujemy plasterki, teraz Kasia jest zaplasterkowana,
Ale już plastry w 3 miejscach. Zajebiste buty, nie polecam. Za to drogie.
ale za to, żeby wam pokazać, że jest tak dziwnie, to trochę wam nagram. Ogólnie rzecz biorąc, też jesteśmy w takiej ładniejszej części, ale zobaczcie, o, tu wszędzie ogólnie jest syf, kiła i mogiła.
Syfilis, a tutaj ludzie siedzą i patrz, nawet chyba coś spożywają.
Tu w końcu jest jakaś cywilizacja. Ogólnie rzecz biorąc, teraz tutaj idziemy i są chodniki, więc jest spoko. Nie wygląda to już tak strasznie. Ale ogólnie rzecz biorąc, tak mało turystycznie bym powiedział. Tak raczej bardziej dla lokalnych, ale tu już zobaczcie, jest 13, wjechały sobie aperolki.
Parasolki!
Chyba w końcu docieramy do jakiejś bardziej turystycznej części, bo
No bo idziemy w stronę fontanny ze słoniem, czyli takiego bardzo turystycznego miejsca.
tak, już oglądaliśmy coś na YouTubie i było, że to było bardzo dawno postawione, ten słoń jest ze skały wulkanicznej, coś tam, coś tam i stoi tu bardzo długo. Polecałem przewodnika Andrzeja.
My jesteśmy, moi drodzy, od tego, żeby wam pokazywać ładne widoki, a nie żeby o nich opowiadać.
Dokładnie. No, więc zmierzamy dalej i rozglądamy się.
No, przesunął mi się.
No i ogólnie rzecz biorąc, podążamy sobie teraz gdzie? Za parasolkami. I ja już wypatrzałem jedną parę Polaków. Kasia nie, więc moje wygranko na tym zabawie, w tej wakacje?
Nie zamierzam się w to bawić. Tutaj pewnie będzie dużo polskich par.
Pachnie żarciem, ale ogólnie o.
O Jezu, aż skłodniałam.
Takie spostrzeżenie, że w samolocie było bardzo dużo Włochów.
Bardzo, no. Bardzo mało Polaków na pokładzie, no.
No, więc no, takie spostrzeżenie.
Obsługa była też włoska.
Patrzcie, idziemy dalej i tu jest już takie jakieś niby market, niby coś, już się zaczynają takie targowisko, już się zaczęły jakby robić takie fajne, takie jakieś restauracyjki, nie?
Takie targowisko. Chyba już się chowa w zasadzie.
Ludzie siedzą. O, proszę bardzo, restauracje i zapraszają i wabią tych turystów. Więc jednak tu ludzie są.
No i to całkiem sporo, robi się tłoczno.
Przypominam, że mamy czwartek, godzinę 13. U, bruschetty.
Ej, co takie ładne czarne pani ma? Makaron chyba.
Chyba tak. Ale ogólnie rzecz biorąc, tutaj ładnie pachnie. Jest dużo rzeczy. Idziemy się porozglądać za jakimiś fajnymi rzeczami.
Nie wiem, ogólnie wszystkie te knajpy tutaj już wyglądają fajnie, no ale do słonia mamy jeszcze kawałek.
Najpierw słoń, czy najpierw jedzenie?
Najpierw słoń.
To idziemy do słonia. No i uwaga, przeszliśmy sobie stamtąd, gdzie Kasia idzie.
Tutaj pan taksówkarz nazywał to Elephant Square po prostu, ale to nie ma tak oficjalnie takiej nazwy.
Ja sądzę, że pan taksówkarz nie wiedział, jak to powiedzieć po angielsku. I ogólnie rzecz biorąc, doszliśmy sobie do takiego chyba głównego placu. Mamy fontannę ze słoniem. Mamy kościół. O tu, uwaga, czekajcie, kamera, hop. No zdecydowanie jest tu już turystycznie.
Tak, i w ogóle jak popatrzysz w tamtą uliczkę, to na jej samym końcu też jest jakiś mega duży budynek. Ale nie mam pojęcia, co to.
To jeszcze raz. Jak co jest na końcu, to co tam jest?
No tam na końcu też widać jakiś duży, ładny budynek. No w ogóle taka bardzo turystyczna jest ta uliczka, patrząc pod uwagę, jakby biorąc pod uwagę fakt, ile ludzi ją właśnie przechodzi.
No. Jest jak? Włosko.
Gorąco.
A to też, ale włosko. Nie jest już ty. Ja w sumie mam takie, a może było takie, a może było brzydko, ale kurde, no ma to swój urok.
Przywykłeś już?
A czy ogólnie rzecz biorąc, przeszliśmy sobie tam i przy jednej knajpie tak waliło rybą, ja mam takie, o Boże, co ja tu będę jadł.
<laughs>
Ale no nie no, chyba coś znajdziemy. Takie mówię, że tak chyba bezpiecznie dzisiaj pić całkę, co?
Tak.
Ale często przy rynkach knajpy są przehajpowane, więc może cofnęłabym się tam, gdzie było dużo ludzi właśnie.
Może sobie jakieś zdjęcie zrobimy.
Tak. Pamiętacie, jak pierwszego dnia naszej podróży do USA nic nam się nie podobało? Uwaga, bo będzie powtórka z rozrywki. Katania, brudna jak się masz. Szczerze mówiąc, chodzę tymi uliczkami i totalnie mnie to nie zachwyca, bo poza tym, że one mają oczywiście swój klimat, to są takie brudne, brzydkie, zaniedbane, nie wiem jeszcze jakich epitetów mogę użyć, żeby to określić, że no po prostu dramat. Mam zły dzień, bo założyłam nowe buty i obtarły mnie z każdej możliwej strony. Do tego chodzimy w poszukiwaniu pizzy. I nie jest to wcale takie proste, słuchajcie, żeby znaleźć jakąś knajpę. Znaleźliśmy pizzerię, świetne opinie, przepiękne zdjęcia na Google wrzucone przez klientów. Otwarta do 15:30. 13:50 jesteśmy na miejscu. Zgadnijcie, czy było czynne. Dramat. Po prostu <laughs> to jest strasznie irytujące dla kogoś, kto przyjeżdża do Włoch z Polski albo na przykład tak jak jedziecie właśnie do Hiszpanii, gdzie są takie te godziny w ciągu dnia, gdzie restauracje są zamknięte czy coś takiego. Ciężko się przestawić. Wiecie, my na chacie jemy obiad 15, 16, czyli w tych godzinach, kiedy dosłownie wszystko jest tu zamknięte. Więc tak o. No ale dobra. Pizza, taksówka i po samochód. Andrzej zostawił klimę włączoną w pokoju i to była w decyzja.
Najlepsza decyzja.
<laughs> Tak było.
No.
Jest tak gorąco na zewnątrz. Zobaczcie, jak wyglądają moje nogi po sycylijskim deszczu. Jak wyglądają moje buty.
Nówki sztuki nie śmiga.
Nówki sztuki. Pierwszy raz je mam na nogach. Zaraz je będę prała. No dramat.
I plastry.
Które kiedyś były białe. Strasznie tu brudno. <laughs> Pod tym kątem mi się tu nie podoba.
No ale to taki właśnie wulkaniczny pył chyba. Taki czarny. Tak mi się wydaje.
No może tak być, może tak być w sumie, ma to sens, jakby nie patrzeć Etna blisko. Zresztą nawet teraz jak jechaliśmy, to miałam wrażenie, że kopci.
No. I wypożyczyliśmy samochodzik i udało się i dojechaliśmy i powiedziałbym, że jest jak w Turcji. Czyli no jak jest rondo, to trzeba się po prostu wydupiać, wydupiać, wydupiać i tyle.
Wysrać.
Pasy są, ale pasy to są tylko wskazówką. Jak jest szerzej, to się mieści więcej aut, no to jedzie więcej aut. No i tak o, no, w sensie spoko.
Tak.
Trzeba być odważnym i powoli, powoli do przodu.
Inaczej się tu jeździ niż we Włoszech w sensie, że na kontynencie. Ale przyszły już prawie mąż Gosi <laughs> nas ostrzegał, że jeżeli chodzi o sposób jazdy, to Sycylia to jest trochę inny stan umysłu, <laughs> więc zgadza się.
No i nie wróciliśmy do was w trakcie jedzonka, bo no tak o.
<laughs>
Bo to była pierwsza lepsza restauracja, która była otwarta i miała pizzę i no było...
W ogóle zróbmy sobie może takie podsumowanie kosztów. Pamiętasz, jak wujek jeździł po świecie i robił taką sakiewkę? Zróbmy sakiewkę swoją też.
No.
I Andrzeju, zrób tak magicznie, żeby tam się dodało, ile zapłaciliśmy za ten nocleg, za lot i za Samochód.
Za plastry.
I wydaliśmy 2 euro na plastry, a potem 14 euro na plastry.
Potem 30 euro na pizzę i carbonarę picie.
Pićku. Która była szczerze mówiąc średnia, ale wydaje mi się, że to dlatego, że my przywykliśmy, u nas w Polsce jest bardzo dużo neapolitańskiej pizzy, a ta była troszeczkę inna, miała grubsze ciasto, więcej składników i no mniej mi podeszła. Jakbym miała tak ocenić na Google, to myślę, że taką trójkę bym wystawiła.
No. No i przyjechaliśmy na lotnisko Uberem.
I mieliśmy super pana Ubera.
Tym razem Uberem. Uber Black zadziałał.
Tesla.
Tesla, taka cała czarna.
Dokokszona.
Ładny, fajnego. I gość był bardzo miły i zagadywał i w ogóle.
Tak. Pan był super.
No i 20 euro, 15 minut jazdy.
Tak, jak nas już wysadzał pod... I mówi, teraz zaparkujemy po sycylijsku. Na środku drogi.
Czyli na środku drogi.
<laughs> I tam
Kasia otwiera drzwi, a to my trąbią. No i co?
pan mówi spokojnie. <laughs> No dobra, luz.
No.
No dobra, idę się umyć, bo ja się myłam. Myłam włosy też, ale po tym deszczu, po tym wszystkim nie wyglądam dobrze. Więc wykąpię się, umyję te moje czarne od węgla nogi i się przebiorę. Ale mam straszny dylemat, w co mam się ubrać na tą imprezę.
Ciepło. Jest tak mokro.
No, może po prostu założę niebieską koszulę do spodenek, to też jest niebieski chyba, nie?
Zobaczymy.
Pomyślę. Dzień dobry, witajcie. Ja po wieczorze panieńskim. Powiem wam, że to było szalone. Stresowałam się, nie powiem, że nie, no bo jakby znam tylko pannę młodą. <laughs> Ale niepotrzebnie, bo wszyscy byli przeuprzejmi. W ogóle strasznie mnie bawi to, że Włosi, nawet jak zdają sobie sprawę z tego, że wy nie mówicie po włosku, to i tak cały czas coś do was mówią. Więc wczoraj było tak, słuchajcie, że jak Andrzej mnie zawiózł na miejsce, znalazłam ten dom, ale nikogo nie było przed, ani nic z tych rzeczy, a myślałam, że jakby jako, że byłam tak na styk, no że będę może jako ostatnia.
Speed camera ahead.
Ale nie. Nie. 50. Byłam jako jedna, w sumie chyba jako pierwsza przyjechałam na miejsce. Zadzwoniłam dzwonkiem i wiecie, idzie pan, coś mówi po włosku, a ja takie nie kułam czaszy. <laughs> I tylko powiedziałam Gosia? <laughs> I było, a Patrycja! Mówię, nie, Kasia, a Kasia, no i zapraszamy. Słuchajcie, zaraz wyszedł mąż Gosi, mąż, jeszcze nie mąż, ale już za chwilę. Wyszedł Salvatore, no on potrafi w polski, jakby nie patrzeć, więc łatwiej było się dogadać. Tutaj tata Salwucza mi mówi, siadaj, za chwilę przynosi mi coś do jedzenia, masz, ja sobie, dobra! <laughs> I próbowałam wczoraj po raz pierwszy, słuchajcie, owoców kaktusa. Mają strasznie dużo pestek, ale w smaku są naprawdę smaczne, więc jeżeli nie przeszkadza wam połykanie tych pestków, <laughs> to fajna rzecz do spróbowania, coś takiego egzotycznego.
Construction reported ahead.
Na samej imprezie było nas sporo. Nie wiem w sumie ile, ale no totalna mieszanka, bo tu ktoś po polsku, tam ktoś po włosku, jeszcze ktoś inny po angielsku. No po prostu jakby na trzy języki momentami szła ta impreza, ale fajnie, naprawdę ekstra. Jakby to, co mnie najbardziej bawiło, no to właśnie to, że mimo, że ludzie wiedzieli, że nie rozumiem włoskiego, bo Salvuccio to wszystkim tłumaczył, że ja nie kumam po włosku, to i <laughs> tak co chwilę ktoś po włosku coś mówił. Ale to było urocze. A teraz słuchajcie, jedziemy do Bronte, tylko coś się zatrzymaliśmy. Roboty drogowe chyba jakieś się tu dzieją. Pan zatrzymał ruch. A pewnie jakaś mijanka tu jest uskuteczniana. No. I jedziemy, słuchajcie, zwiedzać dzisiaj krainę pistacji. Andrzeju, a co fajnego robiłeś w czasie, kiedy ja szalałam?
Oglądałem YouTube'a.
<laughs> I odwiedziłeś Lidla.
No.
Andrzej zrobił zakupy, dzięki temu mieliśmy co dzisiaj zjeść na śniadanko.
Ale słabe było. W sensie to proste ciastka, które kupowaliśmy w zeszłym roku, jak byliśmy przy jeziorach Iseo, to kupiłem pizzettę i focaccię. Focaccię zjadłem, była spoko, bo była z pomidorkami takimi zapiekanymi. A, proszę bardzo, nas tu zatrzymał.
<laughs>
A go zjebczył go, <laughs> ale ma wywalony.
Ale se dalej stoi, nie? No, cofaj się. <laughs>
Ale jaja.
Włosi są niesamowici.
Ty no mnie, ja wczoraj jak wracałem, chciałem się przebić do Lidla, było takie rondo, takie, a ronda tu są szalone. Czekaj, mogę puścić. To facet jakby się zagapił, robił coś na prawym pasie, a on takie, no to wjadę sobie przed niego, nie? Bo ja muszę na prawo do Lidla zjechać. I on w tym samym momencie też zaczął ruszać i do mnie z łapami takie, co robisz? No mówię, klepie, przed chwilą, nie wiem, grzebałeś w telefonie, szukałeś pasa, cokolwiek, nie? Stoisz, wszyscy jadą. I on takie, no to ja też pojadę, nie? A ty nagle sobie wziąłeś, się ruszyłeś i jeszcze takie, te ichniejsze gestykulacje, o proszę bardzo.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze się będą kłócić.
No właśnie, to jest niesamowite, że oni się tak przypierniczają do siebie, a mają w sumie chyba wywalone, nie wiem.
Dzisiaj, słuchajcie, jedziemy normalnie trasą. No i jakby wjeżdżamy na taką dużą trasę. Nie ma przejścia dla pieszych. Jakaś baba idzie sobie normalnie środkiem drogi, no nie? I na Andrzeja macha łapami i się drze, że dlaczego on tu jedzie. <laughs> Po prostu szalone to jest. A propos jeszcze wczorajszych odczuć, bo w ogóle myślę, że taki będzie trochę pogadany ten vlog i zaraz go zakończę, żeby te filmy nie były za długie, ale... O!
Powinien go teraz...
Trzeba go było rozjechać, no nie?
No właśnie. I okrzyczeć go, że co on robi na środku drogi.
<laughs> Jezu, coś chciałam powiedzieć. A, że rozmawiałam z dziewczynami, no i wydaje mi się, że nie tylko ja mam takie odczucia, że Katania jest takim dosyć mocno brudnym miejscem. Z tych takich włoskich miejscowości, które my widzieliśmy, a trochę ich było, to bym powiedziała, że wypada najgorzej pod kątem takiego syfu na ulicach. Nawet w ogóle teraz jak jedziemy, to co chwila przy drodze są śmieci. Nie wiem skąd miałoby się to brać. No nie wiem, chyba ludzie je tu po prostu przywożą, wywożą, no bo ja nie wiem, ale strasznie zaśmiecone są te okolice teraz, tak jak jeździmy. W tych miejscach, właśnie wczoraj jak byliśmy w miejscowości jakby rodzinnej Salvuccia, to bym powiedziała, że tam było znacznie czyściej, czyli jakby jak się odjedzie od tych takich dużych aglomeracji, to chyba wypada to trochę lepiej. Ale w ogóle dziewczyny wspomniały, że Katania dużo lepiej się prezentuje, może dlatego też, że nie widać śmieci <laughs> wieczorem i nocą,
No tak. Jak zamkniesz oczy, to jest super, tak?
<laughs> że wieczorem tam jest super klimat, że w ciągu dnia do zwiedzania ona może faktycznie nie robi takiego szału, ale wieczorem tętni życiem i właśnie jakby fajnie byłoby dać jej jeszcze szansę taką wieczorną, więc zobaczymy. Na pewno do Katanii jeszcze wrócimy, chociażby w niedzielę, no bo przylatuje moja mama, będziemy ją odbierać z lotniska. Więc nie wiem, może tam już się zatrzymamy znowu na noc. To się wszystko okaże. To jest taka wycieczka, słuchajcie, na którą my nie mamy planu. Jedziemy sobie, przyjechaliśmy sobie i jakby robimy to tak trochę tym sposobem, że tak powiem, amerykańskim, czyli co nam się zachce, to kolejnego dnia robimy, bo mamy samochód i możemy się przemieszczać. Także raczej tak, raczej bez planu jest to nasze zwiedzanie tutaj. Oczywiście obczailiśmy sobie, co takiego warto byłoby zrobić. I Andrzej mówi, że nawet na TikTokach jakichś, tak? Widziałeś, że właśnie ludzie mówią, że też mają takie spostrzeżenia, że jest to...
No. Że Katania to jest syf straszny. Nie. No i ogólnie te odpowiedzi są takie, że no jak przechodzicie przez te gorsze dzielnice, to tak jest. No tylko pytanie, czy no tutaj jest, tak jak nam taksówkarz powiedział, że to jest tak strategicznie umiejscowione, że jest blisko lotnisko, zaraz masz blisko plażę, no i blisko tych miejsc są też takie kiepskie dzielnice, gdzie możecie znaleźć sobie hotel, tak jak my. Ale jak wyjdziecie, to takie są, kurde, jakieś, nie wiem, stare hale garażowe, stare fabryki, no i ogólnie syf kiła i mogiła, nawet chodnika nie ma, nie? No, ale ogólnie no centrum, no małe centrum, nie?
Tak, no więc... No myślę, że bardziej będą nas zachwycać właśnie takie miejsca jak Taormina czy
Syrakuz.
Syrakuzy.
Nawet samo takie jeżdżenie jest spoko.
Ale nawet tak jak teraz jedziemy, to powiem wam, no kamera tego nie oddaje, ale ogólnie te widoki takie mocno górzyste, tam oczywiście między tymi chmurami Etna w tle niezmiennie, no to robi to.
wrażenie. No, dobrze, moi drodzy, to myślę, że w takim razie zakończymy się tym miłym akcentem. Katania trochę brudna, ale jeszcze damy jej szansę zgodnie z sugestiami, że tak powiem, pozostałych gości. No. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Możecie podbić ten film, jeżeli tylko wiecie jak. Pamiętajcie, że ostatnio na kanale pojawiły się takie dwa cudeńka. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!